Dzień dobry, szczęść Boże. Dzisiaj mam wolny dzień, więc o troszkę wcześniejszej porze rozpo-, rozpoczynam tę transmisję. Chodzi o, no tak jak powinno się wyświetlać, te protesty Polonii w sprawie ustawy cztery cztery siedem. Słuchajcie, to jest dziwna rzecz, bo mm, generalnie temat zakładam, że znacie. Jeżeli nie, to zachęcam do wygooglowania sobie, tak? Ustawa cztery cztery siedem, nie dla roszczeń, Stowarzyszenie Marsz Niepodległości tam robi akcję. Wczoraj miały miejsce w, no, w miastach U S A protesty Polonii przeciwko tej ustawie oraz tych przeciwko żydowskim uroszczeniom. Rozwaliła mi pewna, pewna rzecz, bo telewizja w Realu dwadzieścia cztery robiła transmisję z tych wydarzeń, tak, na żywo. Jak w-, jak wchodzimy na ich Twittera, to widzimy screen, tak, że yy, no to ja może zacytuję ten komunikat. Cześć w Realu dwadzieścia cztery kropka p l, nasz zespół sprawdził Twoje treści i stwierdził, że naruszają one zasady do-, dotyczące spamu, nieuczciwych praktyk i oszustw. Usunęliśmy z YouTube te treści. No i jest podany na, podana nazwa filmu mm, z telewizji w Realu. To była transmi-, ten, była transmisja tego, co działo się w Nowym Jorku. E, słuchajcie, biorąc pod uwagę też, jak mało w ogóle w mediach się o tym mówiło, tak? Właśnie Krzysztof Bosak też zwrócił uwagę, że te media mętnego nurtu praktycznie temat pominęły, tak? Nie było żadnych protestów w U S A, nie no skąd? Wszystko jest okej. A z kolei rząd polski ciągle potwierdzi, że e, na pewno nie dotyczy to Polski. E, z tych głównych mediów to tylko w R M F C widziałem tak, żeby tak solidniej ten temat opisano. A generalnie temat nie istniał. E, wiecie, tak wiadomo, to jest, to jest sprawa ważna, tak? Ja jej akurat nie bag-, nie bagatelizowałem, jest to dla nas istotna sprawa, bo gdyby te uroszczenia żydowskie spełnić, to Polska byłaby, hmm, rzekłbym, że jeszcze biedniejsza niż teraz, chociaż tak jest, jesteśmy biedni jako państwo, mamy mnóstwo długów. Jeżeli jednak jest taka sytuacja, że jeden z naj-, jedna z największych platform, która zajmuje się udostępnianiem materiałów wideo, e, usuwa po prostu transmisję z wydarzenia, twierdząc, że, no mówię, mnie rozwala ten argument, że to jest spam, nieuczciwa praktyka i oszustwo. E, jeżeli pod takim has-, pod, jeżeli pod takim hasłem usuwa się materiał, e, no to znaczy, że tam jest jakaś gruba afera szyta. Zachęcam Was, żebyście wyszukali na Twitterze na przykład, można pod hashtagiem nie dla roszczeń sporo materiału znaleźć. Stowarzy-, tak jak powiedziałem, Stowarzyszenie Marsz Niepodległości zajmuje się, się tą sprawą e, ustawy cztery cztery siedem, bo nie wiem, czy do, nie wiem po prostu, czy do każdego dotarło, kto mnie obserwuje. Wydaje mi się, że tak, bo starałem się, żeby tam, tam gdzie się udzielam, żeby to było widoczne. No ale przypominam, że prezydent U S A Donald Trump podpisał ustawę, w ramach której U S A zobowiązało się do pomocy Żydom uzyskiwaniu odszkodowań za utracone mienie w czasie wojny. No i organizacje żydowskie w U S A mm, uważają, że Polska, kraj nasz, jest winien Żydom y, jakiś majątek, który utracili. Pierwsza rzecz, w latach sześćdziesiątych była już kwestia uregulowana pomiędzy rządem P R L a Stanami Zjednoczonymi. Zdaje się, że Polska tam zapłaciła jakąś kwotę, w zamian za to U S A przejęło na siebie żydowskie roszczenia. Obecnie panuje narracja ze strony U S A, że to dotyczyło tylko tych Żydów, którzy byli już obywatelami U S A. Czyli mało ich było, czyli de facto wznoszą środowiska żydowskie znowu wobec nas uroszczenia. No i teoretycznie dużo osób wychodzi z założenia, że no, rząd jest patriotyczny i on nie odda. No, hmm. Ciężko mi z tymi ludźmi dyskutować, bo oni są strasznie odrealnieni, wiecie. W każdym razie jest taka rzecz, że po pierwsze U S A przychyla się do narracji żydowskiej, że to nie jest sprawa uregulowana. Po drugie to, że, no pamiętajcie, to jest ważna rzecz, ja o tym w ogóle zrobię jakiś materiał taki niedługo. To, że coś politycy mówią w T V P, to nie idzie w świat. Tak? T V P, te media w Polsce, one są skierowane do odbiorcy w Polsce. I wiadomo, tak, że politycy z, politycy z rządu, z obozu rządzących, że oni bardzo chętnie rzucają takie mocne hasła, nie? Że my jesteśmy patrioci, my nikomu nic nie oddamy, nie ma mowy, ani kroku w tył, żadnego imigranta, żadnych spłat, żadnych mm, spłat roszczeń i tak dalej. Z imigrantami wiadomo już jak było, tak? Przyjęliśmy ich o wiele więcej niż chciała, żeby, niż chciała Platforma przyjąć, co wzbudzało przecież wielk, wielkie niezadowolenie społeczne. No i teraz martwi mnie to, że tylko w mediach w Polsce słyszę i czytam o wypowiedziach przeciwko tym, e, przeciwko spłatom uroszczeń żydowskich na podstawie właśnie tej ustawy cztery cztery siedem, e, a nie widziałem sprzeciwu w zagranicznej prasie w ogóle, nie? Tego tematu nie ma. Jest natomiast temat przypomi- jest natomiast temat ze strony rządu U S A, który no po prostu narrację, przedstawiciele rządu U S A, czy, przepraszam, przedstawiciele rządu U S A stosują narrację w takim stylu, że ta sprawa właściwie jest już załatwiona, w sensie, że Polska właściwie już się zgodziła. Tak jak była ta konferencja antyirańska, konferencja wojenna w Warszawie, no to Mike Pompeo tak powiedział, że no wzywa Polskę, żeby przyspieszyły, przyspieszono pracę nad legislacją, która pozwoli spłacić legalnie te uroszczenia, bo dużo, dużo osób zwracało na to uwagę, że w polskim systemie prawnym obecnie nie ma podstaw, żeby takie uroszczenia spłacić, tak? W ogóle to jest obce trochę, no trochę, to jest po prostu obcy, obcy, To jest takie absurdalne, że aż ciężko się wyrazić. Generalnie takie podejście, że przedstawiciel naszego narodu coś stracił, więc naród to zabiera, nie to, że spadkobierca, tak, ktoś z rodziny, tylko że naród, przedstawiciel narodu zabiera. Czegoś takiego w naszej cywilizacji łacińskiej, czy chociażby nawet tej, no, tak zwanej cywilizacji europejskiej nie ma. Dlatego właśnie te ponaglenie ze strony U S A, żeby przyspieszyć legislację nad stworzeniem odpowiedniego prawa. Słuchajcie, no jeżeli jest taka sytuacja, tak, że YouTube cenzuruje po prostu protesty Polonii w U S A, no to ja tylko mogę zwrócić uwagę, żeby się jeszcze bardziej tym te- tematem zainteresować, mm, wyszukać te hasło nie dla roszczeń, ustawa cztery cztery siedem, podpisywać apel do prezydenta Trumpa, a także do naszego rządu, nagłaśniać, pokazać, że to jest po prostu dla nas istotne i ma ważny wpływ na przykład przy wyborach. W tym roku wybory będą dwa razy, więc może trochę bardziej się nawet ci, którzy są przeciwko temu, by występować przeciwko tym uroszczeniom, ale ze względu na wybory jednak może cokolwiek zrobią, albo chociaż powiedzą, e, może ten temat się bardziej przebije. E, Wiemy już, że YouTube będzie kasował takie materiały, przynajmniej te, które mają większy zasięg, więc jak załaduję ten film na YouTube'a, może nie zniknie, albo przynajmniej nie zniknie za szybko. W każdym razie mówię, mm, patrzmy na to, zwracajmy na to uwagę i wymagajmy stanowczego i głośnego na arenie międzynarodowej przekazu, że my nic nie spłacimy, tak? Nie będzie żadnych spłat uroszczeń. Nie zgadzamy się, aby U S A ingerowało do nas na podstawie przyjętej u siebie ustawy. No i nie dajmy się też oszukiwać rządzącym, że to nie ma na nas żadnego wpływu, bo za przeproszeniem U S A jest mocarstwem światowym i ma wpływ na, ma wpływ na państwa, które są silniejsze niż Polska, tak? Więc, a jeżeli weźmiemy pod uwagę wypowiedź Glińskiego niedawno, tak, yy, którą doktor Ewa Kurek ujawniła, że nie będzie ekshumacji Jedwabnem, bo on, on jest przekonany, że wtedy U S A wycofają swoje wojska z Polski, no to w takim przypadku kwestia spłaty tak wielkiej kwoty, jaką się spekuluje, żeby, że będzie podnoszona łącznie wartość tych uroszczeń, no to przypuszczam, że tym bardziej U S A będzie wywierało na nas nacisk. Na chwilę obecną tyle. Staram się streszczać jak się da, żeby się nie rozgadywać. Pilnujmy tego tematu ustawy cztery cztery siedem i tych żydowskich uroszczeń. Głośno to podnośmy. No i zostańcie z Bogiem.